Czy wiara w chrześcijańskiego Boga jest oparta na dowodach empirycznych? Czy wiara w chrześcijańskiego Boga wynika z dowodów, które możemy zaobserwować w świecie? W Biblii znajdziemy wiele twierdzeń, które są sprzeczne zarówno z naszym doświadczeniem potocznym, jak i z odkryciami nauki. Oczywiście Biblia jest w ramach doktryny chrześcijańskiej natchnionym Słowem Bożym, a nasze poznanie świata, nasze poznanie zmysłowe ma umocowanie w tej Biblii. Dostaliśmy od Boga mandat do czynienia sobie ziemi poddaną, do uprawiania i do oglądania jej, a zatem możemy się spodziewać, że to, co poznamy swoimi zmysłami ze świata i to, co wynika z Biblii, będzie w zgodzie. Tymczasem nie jest. Na przykład Jezus wielokrotnie zapewnia, że o cokolwiek Jego uczniowie prosić będą z wiarą, to otrzymają. Tymczasem w cytowanym przed chwilą kazaniu pastor Marek przyznaje trudność, którą zna każdy chrześcijanin. Czy zdarzyło ci się prosić Boga o łaskę dla swoich bliskich? Wkładałeś w modlitwę całego siebie. Proszę, błagam, a bywa różnie. Mam świadomość tego, że modlitwy, prośby, gdy prosimy o zdrowie kogoś, o łaskę zbawienia dla kogoś, nagle stykasz się ze ścianą milczenia Boga. I tu nie chodzi o narzucanie Bogu jakichś egoistycznych własnych zachcianek. Tu chodzi o to, że Jezus składa swoim uczniom obietnicę, która nie jest prawdziwa.